No cześć wszystkim użytkownikom gry Hearthstone. A tutaj mi się udało, jak widzicie, udało się osiągnąć rangę diament drugi. E, nic, nic więcej się nie udało, tak? Nic więcej się nie udało. Ale i tak jestem zadowolony. I tak jestem zadowolony z tego, co, co jest, tak? To chwilunia, chwil, chwilunia potrwa. Może to trzeba odkryć tutaj te kuferki zdobyte, tak, w poprzednim miesiącu. Dzisiaj mamy pierwszy dzień następnego miesiąca. Także to trzeba, każdy z Was <clears throat> musi to e, zrobić. No i tutaj widzimy, co jest, tak? dziewięć dodatkowych gwiazdek. Lecimy dalej. No i mamy już tutaj no, nowe zadanie, tak? Nowe zadanie. Zagraj dwadzieścia kart z okrzykiem bojowym. Następne jakieś są, tak? Już nie chce mi się czytać. No i zagrajmy, no zagrajmy tu, nie wiem, kim tutaj zagrać. Tutaj nie, nie chcę wytaczać ciężkich dział od razu, tak, bo to nie ma sensu. Weźmy sobie może, nie wiem, kogo tutaj. Polećmy od końca, no tutaj <clears throat> tym demon, demonem może. Agrodemon. Zagrajmy. <clears throat> No i jest godny przeciwnik. Troszkę, <clears throat> troszkę jestem przeziębiony. Aktualnie się lekko, że tak powiem, przeziębiłem. Dobrze, tu chyba zostawmy. Jedną kartę odrzucimy.
No i zagrajmy. <clears throat> Mamy do czynienia z łowcą, którego też <clears throat> tutaj mieliście. Mm. Albo dobra, zagram może inaczej. Damy tutaj biesłuna. Zagramy sobie taki strzał w twarz, to biesłun dostanie plus jeden do ataku, tak? Biesłun. No i czekamy. Przeciwnik ma dwa kryształy many, więc jeżeli nie ma nic... No dobrze, stać go było na sekret jakiś, tak? Na sekret, więc tutaj ostrożnie z tym. Musimy zagrać może w ten sposób. Dajmy tutaj Biesłunowi do zdrówka. O, cofnął go, dobra. To nie jest źle, bo obawiałem się, że ma pułapkę, co zadaje dwa, ale tak by dwóch co najmniej zginęło. Tak by dwóch co najmniej zginęło. Tu oczywiście musimy się pozbyć yy, pozbyć tego trzy cztery, tak? Nie możemy go zostawić. Ale jak tu zrobić? Co tu zrobić, panowie? No to jest jedyny sposób tutaj. Nie możemy pozwolić na to, żeby on został, tak? Żeby tu <clears throat> zagrał moc specjalną i przyzwał następny sekret. Na to nie możemy pozwolić. No, ale i tak miał jeszcze jednego, więc to zrobi. Więc to zrobi. Znowu musimy tu pracować nad, <laughs> nad tym. Mhm. No dobrze, dajmy tu wrzutkę. Zagrajmy. Chociaż to nam wystarczy tutaj. To nam wystarczy. Tu niestety wypróbujmy. W twarz można lecieć. Można, dobra. Okej.
No i czekamy, czekamy. Zwierzęcego towarzysza. I bestyję, bestyję, która ma... Mm, więc tu musimy popracować nad tą bestyją. Mamy cztery już, tak? To starczy. Tu polećmy na tego. Mm. Zagrajmy może okrzyk bojowy. I przyzwi-, przyzwaliśmy sobie
Wszystko będzie dobrze.
tutaj takich <clears throat> demonów, tak? Demon spaczoskrzydły. Gramy demonem, to i demonów mamy. No, ma, miał jeden sekret, o, tak. I zryw ma. Ale w twarz leci. Mhm. To zróbmy może w ten sposób. Ale ile mamy? Trzy, sześć. Mhm. Wszystkim wrogom. No dobrze. No dobrze. Mm. Dajmy tu Biesłuna może. Tu oczywiście jeden na cztery. Tutaj polećmy na jednego z nich. Mm. Tutaj
Wszystko będzie dobrze.
taka opcja chyba będzie dobra. I lecimy w twarz. Ten dostaje do ataku. Zostały mu trzy karty po dobraniu. A dobierze jeszcze bestię jakąś. A i tutaj na koniec tury dobierze jeszcze trzy karty. Dwie. Dwie. Więc tutaj musimy mm, zagrać taką prowokację chyba. Zagrajmy takie coś. Tu oczywiście musimy zlikwidować tego.
Mm, zagrajmy może w ten sposób. No i to wszystko, to wszystko, na co nas stać. I ma sekret. Aj, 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 aj. Tu oczywiście na tą prowokację musiał polecieć, tak? <clears throat> Rzucił wszystko, co miał. Wszystko, co miał.
Zróbmy użytek z mojej...
Może zagrajmy w ten sposób.
Koniecznie musisz to przeczytać!
No wypróbujmy tutaj. Lećmy na tego Wolpingera i na tego. Teraz my dobierzemy tutaj trzy karty. Ten będzie jeszcze jedną turę się budził. Poleciał na tego, ale dwa przyjął, tak? Dwa przyjął. I dwa moc specjalną. Ten już teraz się przebudzi. Co tu możemy zrobić? Przyzwać jakiegoś towarzysza. O, musimy spróbować, że tak powiem. Zagrajmy. Dajmy tutaj może... A i właśnie, jaki tam ma sekret? Jaki ma sekret? O, musimy ryzykować, tak? Musimy. Pułapka. A i tego się obawiałem, tego się obawiałem. Właśnie, właśnie. No trudno, trudno. Mm, tutaj oczywiście pięć.
Dwie karty dobierzemy. No dobrze, że tutaj ten demon walnął to. Trzy musi lecieć na prowokację, ale cztery przyjmie. Zostało mu pięć. No zostało mu pięć. No zagrajmy coś takiego. No spróbujemy to zrobić.
Spal się na
No i starczy nam, tak? Już się nie bawimy, już się nie bawimy. O, mamy zwycięstwo, tak? Udało się. Pierwsza, pierwsze zagranie. Mamy zwycięstwo. I powoli już tutaj robimy zadania, tak? Zaczynamy oczywiście od brązu, tak? Od brązu. Od nowa wszystko, od nowa.